Cześć, witam na kolejnym unboxingu kolejnych paczuszek. Zaczniemy oczywiście od mniejszych, czyli od prenumerat. Tutaj pierwsza prenumerata to jest, jak myślicie co? Ja już wiem. <laughs> Nie, tym razem nie RG Weda, bo jeszcze nie przyszła. Tym razem Alchemik. Jaki fajny magnesik. Ok. <laughs> I tutaj mamy mangę. Wzięłam na razie twardą oprawę. Miękka zresztą jeszcze chyba, chociaż nie, już wyszła, ale była opóźniona o dziwo. Pierwsze wysłali twardą, nie trzymali jej. Ja mam na razie twardą oprawę, ale tak po prawdzie mam zamiar zamówić też miękką, żeby sobie porównać. I chyba nagram o tym filmik i pokażę Wam, która jak wygląda. I pomyślę wtedy, którą będę kupować. Tak wygląda tutaj twarda oprawa. Tutaj w środku mamy wklejki. Z tego co wiem, tego co normalnie jest pod obwolutą w miękkiej. Tutaj dodatkowo jest, prawda, pocztóweczka. Zobaczmy, jak tutaj wygląda dalej. O, są ładne, kolorowe strony. W poprzedniej edycji tego nie było. Ciekawe jak z tłumaczeniem, ale przypuszczam, że też jest troszeczkę odświeżone. No i manga wygląda o wiele lepiej, no bo jest w powiększonym formacie. No i na końcu też jest, prawda, to co jest pod obwolutą. Także twarda. Powiem, że nie jest brzydka, ale spodziewałabym się, że będzie jakaś taka bardziej deluxe, <laughs> ale i tak jest fajna. Dobra. Kolejna prenumeratka. Oj. Zrobimy to jednak w powietrzu, bo się będzie łatwiej. Się cały stół zaczął. O. Zielara, tomik 7. Ostatni z tomików, który mam tutaj w prenumeracie. Teraz w sumie chyba już będę brała z gildii. Bo co prawda tutaj pocztóweczki są śliczne, ale tak, tu mamy okładeczkę, a tu mamy to. Więc nie są to jakieś dodatkowe grafiki, ani jakieś z mniejszych grafik, które byłyby powiększone, żeby to się moim zdaniem tak do końca opłacało. Tutaj nie chcę Wam za dużo pokazywać, bo tutaj się, znaczy mogę Wam pokazać, ale muszę patrzeć. Bo ja po szóstym tomie to jestem tak ciekawa, co tu się będzie dziać, że ho, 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 już się nie mogę doczekać. Dobra, tutaj, żeby się nie zniszczył. No i tutaj teraz paczuszka z gildii, wielka.
Także już ją tu odpakujemy. Także mang mi trochę ostatnio przybyło. Kiedy ja to wszystko przeczytam, nie wiem, ale wcześniej czy później na pewno się uda. Kiedyś nie było tego problemu, bo mang wychodziło mniej, ale w sumie wolę mieć taki problem, kiedy to przeczytać, niż mieć mało mang. Zresztą, żebyśmy mieli tylko takie problemy. Ło, panie, ale to pokleili. Spróbujemy sobie jakoś tu poradzić. Tak się zawsze kończy, jak proszę, żeby ładnie spakowali. Ale jak nie poproszę, to potem znowu mi przychodzą obite. No i tak źle, i tak niedobrze. Chwilka, bo to się... O, tak będzie najłatwiej. A, dziękuję. Dobra. Tutaj jest kilka warstw, więc nie będę tego... Tylko sobie przetnę. Okej. Wiem, że to akurat nie manga, <laughs> ale tak to dali. Miki i 1000 czarnych Piotrusiów. Nie jestem jakimś wielkim, wielkim fanem myszki Miki i tak dalej, ale podobają mi się te albumy i jest tu smok, więc trzeba brać. Dobra. No i co my tu mamy? Star Wars Wielka Republika na skraju równowagi. Powiem tak, jeśli chodzi o Star Warsy, to mój mąż jest fanem, więc może przeczyta i mi powie, czy to fajne. Natomiast jeśli chodzi o kreskę, jest taka, powiedziałabym, nie do końca mangowa. No ale niech im będzie. Nie do końca znam tutaj już, co tutaj się powinno dziać, dlatego na pewno dam to mężowi, może on wie, bo jak dla mnie to Wielka Republika to była chyba kiedyś Stara Republika, ale coś później nazmieniali, pokręcili. No, ale jest manga, trzeba brać. Z tego się bardzo cieszę, bo to drugi tomik Samurai Stitch. Wiem, okładki na początku wyglądały tak, że sądziłam, że to będzie jakaś bardzo dziwna manga. I może nie jest nie dziwna, ale za to jest świetna i super komedia. O, taki milutki, słodziutki, tanuki. Także o dziwo ten tytuł mi bardzo podszedł. Teraz trzeci już tomik Dead, Dead, Demons, Dead, Destruction i tak dalej. Świetny tytuł, tylko nim Wam coś pokażę, to popatrzę, co tutaj się dzieje. No ślicznie trafiłam. Dobra, tu jest ok. <laughs> Ja to mam zawsze szczęście, także wolę jednak. To może być mały spoiler. Ok.
Tak. Także myślę, że niedługo się pojawi recenzja tego tytułu na kanale, bo jest fajny. Co dalej? Shadow House, tomik już 12. Manga jeszcze, z tego co mi się wydaje, nie jest zakończona. Także o, teraz jest srebrna tutaj. To już coraz dalsze tomiki, więc nie chciałabym tutaj za bardzo dużo zdradzić. W każdym razie tytuł bardzo mi się nadal podoba i mogę go polecić. Starszy Pan i Kot. Jeśli się nie mylę, to 10. tomem dogoniliśmy Japonię, także jesteśmy na bieżąco, no chyba że Japończycy zdążyli już mieć 11. Tytuł słodki, milusi, jeśli ktoś lubi kotki, to polecam. GTO, 8. już tomik. Zobaczmy, o, nie ma akurat kolorowych stron w tym tomie. Tytuł jest świetny. Jeśli go nie znacie, to bardzo, bardzo go polecam. Stary, co prawda tytuł, niektórzy mogą powiedzieć, że tam stara kreska i w ogóle, ale jeden z lepszych tytułów. Co dalej? Przyjacielskie rozgrywki. No cóż, tytuł jak tytuł, no tak to przetłumaczyli, co zrobić. Jeśli chodzi o mangę, no to przeczytam i zobaczę, czy mi się spodoba. Także okej, co tu dalej? To może Was troszeczkę dziwić, bo osobiście nie za bardzo spodobał mi się zabójca, prawda, tutaj demonów. Ale no cóż, jeśli chodzi o tą mangę, to to są jakieś pojedyncze tutaj takie jakby pierwsze opowiadania tutaj autorki, bo jeśli się nie mylę, to jest autorką, znaczy jest <laughs> kobietą autor, ale to prawda, palicho. Natomiast nie wiem, jakoś tak, jak jest to tylko jednotomówka i są pojedyncze tomy, to jakoś tak bardziej mnie kusi, bo jest to jakaś taka zakończona i krótka forma. No i jest to jednotomówka Waneko, więc skoro mnie kusi, to biorę, bo potem wyprzedadzą, no i będzie po. Okej, kolejny tytuł to Moja Gwiazda. No w tej chwili myślę, że to jest bardzo popularny tytuł i ja się z tym zgadzam. Tytuł jest świetny. Tutaj nie chciałabym jakimś spoilerem zasadzić, bo tutaj jest, czasem można się zdziwić. O. Manga naprawdę super, bardzo mi przypadła do gustu, bardziej niż się nawet spodziewałam, także też mogę polecić. Kolejny tytuł to Wielka Rozkmina, chłopak czy dziewczyna. Sama nie wiem, czy to chłopak czy dziewczyna, chociaż po okładce to bym powiedziała, że chyba dziewczyna, ale wiadomo, w mangach to nigdy nie wiadomo do końca.
O. Nie jest to jednotomówka, tomów jest co najmniej dwa. Nie jestem pewna, czy to już jest dwa tomy, to całość, czy nie. Liczę na jakąś fajną, zabawną komedię. Zobaczymy. O, Fałszywy Książę Freya, tomik 9. Kolejny bardzo fajny tytuł i kolejny, którego strach otwierać. Zobaczmy, czy nic tu się strasznego nie dzieje. Okej. Manga, którą, jak mówię, boję się otwierać. Jak kiedyś tak zrobiłam, to sobie zaspoilerowałam. Okej. No, wreszcie Yakuza w fartuszku. Miałam już ją zamówioną w poprzedniej paczce, ale było opóźnienie. No, trudno, żeby nie. No i wreszcie w tej paczce przyszła Yakuza. Widzę, że tutaj kotki się pomnożyły. A, tu się nie boję. Spoilerów ani nic, żadnych strasznych rzeczy tu raczej nie ma. Także miły Yakuza z sąsiedztwa. No i 9, czyli już przedostatni tomik mangi Bloody Mary. Niedługo już ostatni, także popatrzmy, żeby tutaj też jakimś spoilerem wielkim nie zasadzić. Miejmy nadzieję. <laughs> Tak. No jeszcze jeden tomik i będziemy mieć już całość. Jestem ciekawa, co Kotori nam zaserwuje po ostatnim tomiku. Dajcie znać, co sądzicie o mojej paczuszce, co z tych mang macie, co Was, że tak powiem, bierze, a co nie. O, jeszcze tutaj mamy zielarkę, moim zdaniem super tytuł. No i jeszcze Alchemik. Dajcie znać, czy wybraliście twardą, czy miękką oprawę. Może mi coś doradzicie. Dzięki, cześć!